Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Wspieraj nas na patronite kropka pl ukośnik Maciej Orłoś. Halo, miało wyjść inaczej, czyli Kaczyński znowu wpuszczony w maliny. Czterodniowy tydzień pracy to nie tak było w Biblii. Zna ktoś może dobrego papugę od spraw kryminalnych? Pytamy w imieniu Elżbiety Witek. Kruca bomba, mało czasu, czyli T V N siedem już prawie bez koncesji. Kolejna prorządowa kampania reklamowa za nasze pieniądze. O tym między innymi będzie w telegraficznym skrócie, w skrócie W T S, czwartek siedemnastego lutego, Maciej Orłoś, zaczynamy. Jarosław Kaczyński czuje się oszukany. Partia obiecywała, że na Polskim Ładzie stracą tylko kombinatorzy, a on też stracił.
No tylko ci, którzy żyją, proszę wybaczyć potoczny język, z cwaniactwa, ci rzeczywiście mogą na tym stracić.
Taka dygresja, bo akurat z tym oszustwem to nie o to chodzi. Chodzi o to, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał za zgodny z traktatami mechanizm pieniądze za praworządność. PiSowi nie podoba się zaś, że Unia wstrzymuje kasę z Funduszu Odbudowy, dopóki nie przywrócimy niezależności sądów od polityków partii rządzącej. Co prawda nasi rządzący sami zgodzili się na ten mechanizm, ale teraz im się nie podoba, bo myśleli, że Unia z niego nie skorzysta. Dlatego Kaczyński Trybunał Sprawiedliwości i Komisję Europejską nazywa oszustami, a Zbigniew Ziobro nazywa Mateusza Morawieckiego debilem.
Trzeba być twardym.
No, może nie wprost, ale interpretacja słów to dowód na bardzo poważny polityczny, historyczny błąd premiera Mateusza Morawieckiego jest dość oczywista. Ale czy rzeczywiście chodzi tu o błąd Morawieckiego? A może Morawiecki zrobił to celowo? W końcu to były doradca Tuska, bankster i uczestnik zakrapianych kolacji podsłuchowych w restauracji Sowa i Przyjaciele, więc może to jest wszystko szczwany plan platformersów. Ha!
Wiesz co? Możesz mi pogratulować.
Przekonamy się w najbliższych dniach w wiadomościach T V P. Wracając do zarzutu Kaczyńskiego, że czuje się oszukany. Po pierwsze, przypominam się słynny artykuł z Faktu pod tytułem U F O mnie oszukało. Tam redaktorom żalił się pan Zdzisław, któremu kosmici mieli podać rzekomo wygrywające numery w lotto. Niestety wcale nie były wygrywające. I teraz przed podobnym problemem staje pan Jarosław. Sytuacja jest bardzo złożona, bo on także swoje teorie czerpie z kosmosu. Ewentualnie, tak jak autorzy artykułu o U F O, prosto z... A, powiedzmy, że tym razem będzie bez wulgaryzmów. Więc prosto z... A z drugiej strony to, jak mówią, przyszła kryska na Matyska. Nikt tak nie oszukuje jak Kaczyński z kolegami, w tym z Matyskiem Morawieckim właśnie.
Więc jeśli czują się oszukani, nawiasem mówiąc moim zdaniem niesłusznie, ale to już jest inna sprawa, to dobrze im tak. Za obietnicę, że nie będą podwyższać podatków, że nie będą kraść, że skrócą czas postępowań przed sądami, że nie będą upartyjniać instytucji publicznych, że nie chcą polexitu, że nie obniżą akcyzy na napoje wyskokowe, że wprowadzą w Sejmie pakiet demokratyczny rozszerzający możliwości działania opozycji, że wzmocnią armię, że nie było żadnego Pegasusa, że dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa zyska na Polskim Ładzie i wiele, wiele innych półprawd niedotrzymanych z premedytacją obietnic, innymi słowy pospolitych oszustw. Należało im się. A skoro wspomniałem o Polskim Ładzie, w wywiadzie dla Polskiego Radia Kaczyński pochylił się także nad tym tematem i stwierdził tak. Błędem było powierzenie przygotowania systemu podatkowego ludziom niezainteresowanym powodzeniem projektu. Część błędów to brak wiedzy, a inna część to kwestia nie najlepszej woli. Za to się odpowiada. I tu ze smutnym, biednym kaczątkiem wypada się zgodzić. Zabrakło jednak deklaracji, kiedy on sam poda się do dymisji i wycofa z polityki. Trudno w końcu szukać tej złej woli u kogoś innego niż u partyjnego przywódcy. Tego, który utworzył wzór polityki personalnej opierający się na celowym wybieraniu osób niekompetentnych, żeby przypadkiem nie okazały się mądrzejsze od niego.
A jak najbardziej.
Kto wykazał złą wolę, olewając wszystkie uwagi ekspertów i organizacji pozarządowych do Polskiego Ładu miesiące temu? Kto olał wszystkie poprawki opozycji, które zgłaszała jeszcze na etapie prac parlamentarnych nad Polskim Ładem? No szkórka wodna. Kto zatrudnia miernoty, bo prawdziwi eksperci nie chcą realizować partyjnej linii? No kto? A, wiem już. Kosmici. Pamiętajcie, jak coś spieprzycie, to wytłumaczenie jest tylko jedno. U F O mnie oszukało.
Orłoś, czy mógłbyś, korzystając z okazji, czyli z tego, że tak dużo czasu poświęcasz w programie W T S panu Jarosławowi Kaczyńskiemu, sprostować tę żenującą pogłoskę, że pan prezes tylko dlatego pozostaje wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, że nie chce spotykać się z panem prezydentem Andrzejem Dudą, na którego ręce miałby złożyć rezygnację?
Czy ja mógłbym sprostować tę pogłoskę? No naturalnie, to jest jakiś nonsens. Wiadomo, że pan prezes niezwykle ceni pana prezydenta i pan prezydent pana prezesa. Co to za bzdury w ogóle? Co, co to za krzywdzące plotki? No cholera jasna.
Got him!
Powiecie pewnie, że każdy może krytykować, a konstruktywnych pomysłów nie ma. W związku z tym, wyprzedzając waszą krytykę mojej krytyki, yy, proponuję tak. Pójdźmy śladem Belgii i wprowadźmy czterodniowy tydzień pracy. Jest spore prawdopodobieństwo, że jeśli nasi kochani rządzący będą pracować mniej, to też mniej zdążą spartolić. Co do Belgii, to co prawda tydzień pracy został tam skrócony, ale nie godzinowy wymiar pracy w tygodniu, co oznacza tyle, że Belgowie będą pracować tyle samo, ale intensywniej. A tak zupełnie serio, czy waszym zdaniem to jest dobry pomysł? Może lepiej byłoby na przykład pięciodniowy tydzień pracy zmieścić w trzydziestu pięciu, a nie w czterdziestu godzinach. Jakie macie propozycje w tej sprawie? Piszcie proszę w komentarzach. Przy okazji zachęcam do subskrybowania mojego kanału, śledzenia mnie na Facebooku, Instagramie, Twitterze i LinkedInie i oczywiście bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam patronów programu w telegraficznym skrócie. Gdyby politycy mieli trochę więcej czasu, to może marszałkini Sejmu Elżbieta Witek znalazłaby chwilę, żeby odwiedzić Najwyższą Izbę Kontroli. N I K wezwała ją, bo pojawiła się jako bohaterka wyciekniętych maili Dworczyka. Miała lobbować na rzecz konkretnej firmy, która chciała być dostawcą maseczek w rządowym programie Polskie Szwalnie. Witek oświadczyła, że się nie stawi, bo zabrania tego prawo. Jest w końcu marszałkinią Sejmu i nie odpowiada przed jakimś tam N I K, czy też przed jakąś tam N I K. Poparła to opiniami ekspertów. N I K odpowiedziała przeciwnymi opiniami innych ekspertów. A mnie się przypomina afera Rywina i to, jak nie doszło do przesłuchania prezydenta Kwaśniewskiego przez komisję śledczą, kancelaria prezydenta wtedy uzasadniała, że głowa państwa nie może być przesłuchiwana przed Sejmem. A sam Kwaśniewski komentował to słowami: ja mogę się stawić, mogę zaśpiewać i zatańczyć, tylko po co? Pani marszałek nie była w swojej wypowiedzi tak lekceważąca wobec instytucji państwa, więc należy docenić jej takt. Ale podejrzewam, że zarówno ona, jak i Olek mieli podobną motywację, żeby mianowicie przypadkiem coś nie wyszło na jaw. W kategorii najbardziej zabiegani politycy wygrywają jednak w cuglach członkowie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Od dwudziestego trzeciego grudnia, słuchajcie, nie potrafią skutecznie zająć się przedłużeniem koncesji na nadawanie T V N siedem. Aha, przepraszam, zapomniałem dodać, że od dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli już od ponad roku.
A komu to potrzebne?
A powinna to załatwić w miesiąc. Wyobraźcie sobie na przykład, że prowadzicie sklep monopolowy i przez ponad rok nie możecie się doczekać na przedłużenie koncesji.
Trochę to chyba niweczy wszelkie plany biznesowe, prawda? Zwłaszcza, że tu chodzi o to, że Rada odmawia przyznania koncesji, czyli ją unieważnia. Rada celowo zwleka, aż koncesja wygaśnie. W momencie publikacji tego odcinka W T S zostało nieco ponad tydzień. Oczywiście wszyscy wiemy, że to polityczna decyzja, która ma utrudnić życie ostatniej dużej telewizji, która nie sprzyja rządowi Zjednoczonej Prawicy. Zastanówcie się nad tym dobrze. Niezależnie, czy lubicie T V N, czy nie. W Polsce działa około czterech milionów przedsiębiorstw. Każde z nich musi w naszym wspaniałym kraju brać pod uwagę, że jak tylko komuś związanemu z partią rządzącą coś się w tym biznesie nie spodoba, to mogą właścicielowi utrudnić życie tak, że, cytując klasyka, aż go będą kukle swędziały.
Coś się popsuło i nie było mnie słychać.
Namiastkę tego politycznego bajzlu daje Polski Ład.
To jest dramat, ku...
A teraz trochę ekonomii w kilku zdaniach. Od początku rządów Zjednoczonej Prawicy polska gospodarka ma problem ze wskaźnikiem inwestycji prywatnych. To niestety powoduje, że podstawy naszego wzrostu gospodarczego nie są zbyt solidne. Zarabiamy więcej, wydajemy więcej, ale nie wpływa to znacząco na rozwój potencjału gospodarczego, innowacyjności i tak dalej. Ale trudno jest przekonać przedsiębiorców, żeby inwestowali w rozwój swoich firm, jeśli politycy odbierają im jakąkolwiek stabilność. Stabilność otoczenia biznesowego i prawnego. W każdej chwili przedsiębiorcy mogą usłyszeć, że stoją tam, gdzie stało ZOMO. Jak słyszeli nauczyciele, lekarze, rolnicy, opiekunowie osób niepełnosprawnych i tak dalej. Z dobrych wiadomości ekonomicznych w ostatnim kwartale ubiegłego roku mieliśmy super wzrost gospodarczy, ponad siedmioprocentowy. Trochę mój entuzjazm psuje to, że w ten sposób wyrównujemy straty kurczącej się gospodarki w roku dwa tysiące dwudziestym i że inflacja w styczniu wyniosła ponad dziewięć procent. Ale nie psujmy sobie humoru. Może Polska przynajmniej nie zbankrutuje. Przynajmniej dopóki szefem Ministerstwa Finansów nie zostanie Jacek Sasin. Na razie obowiązki ministra pełni dawny doradca Tuska, więc jakby coś, to wiadomo czyja wina. Trochę kultury w W T S-ie. Oddaję głos Antoniemu, przepraszam, Antkowi. Przepraszam, Antosiowi, autorowi dynamicznego kanału na YouTubie. Witam. Witam.
Witam, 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 witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w Kąciku Kulturalnym zaczynamy od literatury, a w niej wznowienie pierwszego wydania książki Pędzę jak dziki tapir.
Czyli zbioru anegdot o profesorze Władysławie Bartoszewskim. Nie jest to do końca nowość, a raczej wydanie uzupełnione o nowe anegdoty, okraszone rysunkami pana Henryka Sawki i ze wstępem pana Adama Bodnara. A wszystko z okazji tego, że w tym roku pan profesor obchodziłby sto lat. Okrągłe sto lat. Premiera książki szesnastego lutego, więc kiedy to oglądacie, to już powinno być dostępna wszędzie, więc myślę, że śmiało daleko sięgać nie trzeba. Jeżeli chodzi o film, to chciałem tylko wspomnieć o tym, że wybitny polski reżyser, można by powiedzieć taki polski Mariusz Pujszo, czyli pan Patryk Vega, zapowiedział, że niebawem kończy na całe szczęście z filmami po polsku i wybiera się robić karierę międzynarodową, ale nim to nastąpi, zrealizuje ostatni film po naszemu i będzie to jego własna biografia. Taka autobiografia, można powiedzieć. Z jednej strony, że tak powiem, ulga, ale z drugiej strony jednak hmm, trochę się obawiam o to, kto mógłby zagrać Patryka Vegę. Może Stifler. A teraz czas na muzykę i przed Państwem Julia Wieniawa w utworze Rozkosz.
Moją krew, ten zachłanny wzrok nasz, bezruch wprawia mnie. Ryzykowne słowa, gęsta cisza wrew. Jesteśmy tu po coś, ja dla ciebie, a ty dla mnie.
Na zakończenie ciekawostka. W Polsce pojawiły się kolejne billboardy wychwalające działania instytucji państwowych. Tej zimy kolejna obniżka cen paliw, podpisane Orlen i rządowa tarcza antyinflacyjna. Czyli kolejny raz mamy do czynienia z reklamą działań rządu. Ciekawe, ile to kosztuje i kto za to płaci. Ale ja myślę, że to wszystko jest zbyt skromne. Dlaczego po prostu nie wywiesić w całej Polsce haseł typu niech żyje PiS albo program partii programem narodu? Co tu się obcyndalać? Kto bogatemu zabroni? I to tym razem wszystko w W T S-ie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!